16 marca. Trwa wojna obok. Na rynkach uspokojenie. Wygląda na to, że inwestorzy, uczestnicy rynków też obserwują uważnie chęć stron, zwłaszcza strony ukraińskiej, do rozmów. Dlatego szaleństwo hamuje na rynkach, to nie znaczy, że pewne długotrwałe procesy się nie będą trwały, zwłaszcza proces kontrolowanej, jak sądzę, utraty wartości deklarowanej obecnie przez akcje na giełdach. Dzisiaj akcje na giełdach europejskich drożeją, bo bardzo, bardzo spadły, w sposób niekontrolowany spadły, więc drożeją, ale w Ameryce, jak sądzę, będzie dalszy, spokojny, no nie codzienny, ale konsekwentny spadek kontrolowany. Tak o tym mówię, no bo tam czasem ktoś mnie ogląda, ktoś się tym interesuje, chce mnie skomentować, sprostować, więc mówię też o tym, ale nie o tym w ogóle w sumie dzisiaj, tylko o tym, co się dzieje w polityce z odniesieniem do przeszłości. Ale zacznę od tego, co teraz, bo Norman Podhoretz, jeden z głównych ideologów neokonserwatywnych, to są ci uczniowie Leo Straussa, czy Straussa jeszcze, Leo Strauss, niemiecki Żyd, który wyemigrował jak jeden z wielu do Ameryki, tam kształtował tę nowoczesną Amerykę i politykę. Otóż jeden z nich, znaczy on sam chyba nie był uczniem Leo Straussa czy Straussa, Norman Podhoretz już w kwietniowym commentary napisał wstępniak, który daję w linku. Tylko podkreślam, że neokonserwatyści najwyraźniej mają ochotę wrócić do gry, oferując swoją obłąkaną wizję konserwatystom, no jak rozumiem, w Partii Republikańskiej. Jak sądzę, nie będzie tam dużo chętnych, a zwłaszcza w stronnictwie Trumpa nie będzie dużo chętnych, żeby tę ofertę przyjąć. No, odnotowuję to, bo obłęd i ta pycha, ta wyniosłość pewnych środowisk, zwłaszcza żydowskich w Ameryce, części środowisk żydowskich, absolutnie tylko części, wciąż zadziwia po prostu. I z tej pychy również wynika sytuacja obecna na Ukrainie, o czym świadczy tekst, który dzisiaj będę we fragmentach czytał.
Dość długi tekst, ma 24 tysiące znaków, więc nie da się go tutaj, trzeba z godzinę trzeba go czytać. Tekst napisany przez politologa, który się nazywa John Joseph Mearsheimer. Tak, to jest dziwne nazwisko, niemieckie nazwisko, a tak się dziwnie wymawia. Ja pamiętam, taki jest pisarz w Ameryce, znany nam wszystkim, niejaki, no ja go pamiętam jako Grishama, John Grisham, te bestsellery prawnicze, tak wymawiali przy mnie. Teraz i w Anglii, w Ameryce chyba wszyscy wymawiają Grisham. Dziwne te zmiany językowe. No dobra, ale to nie o to chodzi. 8 lat temu J.J. Mearsheimer zwraca uwagę na pewne zjawisko, które przejawiło się wojną, skończyło się to wojną na Ukrainie. On przypisuje Zachodowi złudzenia czy urojenia liberalne. Ja bym to nazwał wprost właśnie pychą zamiast realizmu. Tytuł tekstu w Foreign Affairs, też w linku podaję link, podaję adres, w opisie podaję linka. Dlaczego kryzys ukraiński jest błędem Zachodu? Liberalne urojenia, które sprowokowały Putina, wtedy sprowokowały do zajęcia Krymu. No i będę czytał z małymi komentarzami. Zgodnie z przeważającą mądrością na Zachodzie, kryzys ukraiński można przypisać niemal w całości agresji rosyjskiej. Rosyjski prezydent Putin, tak głosi ta narracja, zaanektował Krym w wyniku od dawna trwającej żądzy wskrzeszenia Imperium Sowieckiego i może w końcu pójść po resztę Ukrainy, jak również po inne kraje we wschodniej Europie. Pamiętamy tę narrację. Jej wyrazicielem był niezbyt lotny w polityce międzynarodowej prezydent świętej pamięci Lech Kaczyński. Ciągnie na siłę powtarza tę narrację dzisiaj między innymi jego brat, który no właśnie był wczoraj w Kijowie. Były jakieś opowieści o tym, że może Putin go tam sprzątnąć, jego i jego kolegów Morawieckiego, Janszę i Fiale. To oczywiście nonsensy. Po pierwsze, nie jest to w jego interesie, Putina. Po drugie, zapewne jednak, no, mam nadzieję, że służby nie polskie, ale pewnie nasze sojusznicze z rosyjskimi, czy też na poziomie być może wyższym, no jakimś rządowym, dogadali się w sprawie gwarancji bezpieczeństwa. Oczywiście Zielińskiemu nic się nie dzieje w Kijowie i nie dzieje się również nic jego gościom. Z jakiej racji? <laughs> Po co? Dobra, więc wróćmy do tekstu Mearsheimera.
Zgodnie to, tekst był pisany 7,5 roku temu, 2 września 2014 roku, czyli ponad pół roku po przewrocie na Ukrainie, w wyniku którego wyrzucono Janukowicza i osadzono na tronie Poroszenkę, wytwórcę czekolady. Czytam dalej zatem. Korzeniem niepokoju po stronie rosyjskiej jest rozszerzenie NATO, główny element szerszej strategii wyłączenia Ukrainy z orbity rosyjskiej i zintegrowania jej ze Zachodem. Tymczasem również ekspansja Unii Europejskiej na wschód i zachodnie poparcie dla prodemokratycznego ruchu na Ukrainie, począwszy od pomarańczowej rewolucji w 2004 roku, też są kluczowymi elementami. Tak, przypominam sobie pomarańczową rewolucję w 2004. Dla mojego znajomego polityka była świetną okazją, żeby tam się pokazać, oczywiście po to, żeby tutaj w Polsce mieć dobrą prasę w mainstreamie, a tam próbował załatwić jakieś, no za wsparcie polityczne uzyskać jakieś tam, no przynajmniej może obietnicę, może wiedzę o możliwości odzyskania nieruchomości w Kijowie. To takie zabawne historie, jak naprawdę wygląda polityka i różne pomarańczowe rewolucje. Dalej. Dla Putina nielegalny przewrót na obalenie demokratycznie wybranego i prorosyjskiego prezydenta Ukrainy, no chodzi właśnie o Janukowycza, czy na Janukowicza po prostu, no przecież to jest polskie nazwisko, czy białoruskie, tak? Które słusznie, trafnie Putin nazwał zamachem, to było dla Putina ostatnie źdźbło. Odpowiedział, zajmując Krym, półwysep, który bał się, że będzie gościł bazę morską NATO. No i potem już starał się zdestabilizować Ukrainę, aż porzuci swoje wysiłki na rzecz połączenia z Zachodem. Elity w Stanach Zjednoczonych i Europie, nie wskazuję, gdzie pomijam, bo pomijam bardzo dużo, elity amerykańskie, europejskie sądzą, że logika realizmu nie ma większego znaczenia w XXI wieku i że Europa może być utrzymywana w całości i wolności na podstawie takich liberalnych zasad jak rządy prawa, współzależność gospodarcza i demokracja. Ale realpolitik, tak, polityka realna pozostaje ważna, zachowuje ważność, a państwa, które ignorują to, robią to na własne ryzyko. Liderzy USA i Europy, no właśnie tak, starali się zamienić Ukrainę w twierdzę Zachodu na granicy z Rosją. Kiedy wracamy do wcześniejszych czasów, do lat 90., kiedy kończyła się zimna wojna, liderzy sowieccy woleli, żeby siły amerykańskie zostały w Europie i żeby NATO pozostała, sojusz NATO pozostał nienaruszony, bo to im pozwalało, to im pozwalało liczyć na to, że zjednoczone Niemcy będą spokojne. Ale oni i ich rosyjscy następcy po rozpadzie Związku Sowieckiego nie chcieli, żeby NATO się rozrastało. Administracja Clintona, przypomnijmy sobie Clintona, pierwszy prezydent już rządzący przez cały czas, prezydent hegemona, tak? To był czas, kiedy Ameryka była niekwestionowanym hegemonem światowym, Chiny jeszcze nie dorastały, Rosja była w okresie smuty, a więc rząd Clintona w połowie lat 90. zaczął jednak mimo to popychać NATO do ekspansji. W czasie kampanii bombardowań przez NATO w roku 1995 przeciwko Serbom bośniackim, no potem jeszcze mieliśmy do czynienia z bombardowaniami w ogóle Serbów w Serbii. Wtedy w 1995 roku rosyjski prezydent Jelcyn, jeszcze ten słaby pijak Jelcyn, powiedział: to jest pierwszy znak, co się może zdarzyć, kiedy NATO przybliży się do samych granic Rosyjskiej Federacji. A NATO patrzyło coraz dalej na wschód. W kwietniu 2008 roku, i pamiętajmy, że to był właśnie kwiecień 2008, na szczycie w Bukareszcie NATO rozważało przyjęcie Gruzji i Ukrainy.
Wtedy Francja, Niemcy bardzo wyraźnie okazały te państwa niechęć i skończyło się na wydaniu oświadczenia wspierającego aspiracje Gruzji i Ukrainy. Czyli w zasadzie nic dla tych państw, no ale za to jednak może jeszcze nie casus belli, nie casus belli, ale już prowokacja wobec Rosji. To już mój komentarz. To był kwiecień, uwaga, rosyjska inwazja na Gruzję w sierpniu 2008 roku powinna była rozproszyć wszelkie pozostałe wątpliwości na temat determinacji Putina, żeby zapobiec wstąpieniu do NATO Gruzji i Ukrainy. No, mamy właśnie wtedy wizytę polskiego prezydenta w Gruzji i jego niezbyt mądre słowa o tym, że właśnie tu następna będzie Polska. No ale to był sierpień 2008. Ten jeszcze przedtem też, po szczycie NATO w Bukareszcie, ale w maju 2008 roku, przed tym właśnie aktem no, desperackiego, wojskowym aktem pewnej desperacji rosyjskiej w Gruzji, Unia Europejska też ruszyła na wschód. Odsłoniła swoją inicjatywę Partnerstwa Wschodniego. To był drugi cios w Rosję. Bo w oczach, tutaj cytuję Mearsheimera, w oczach Rosjan ekspansja Unii Europejskiej była koniem trojańskim ekspansji natowskiej. No i zbliżamy się powoli do 2014 roku, czyli przewrotu. Victoria Nuland, słynna, wciąż działająca, jak wiemy w ostatnich dniach, żona takiego no właśnie neokonserwatysty Kagana, bardzo wpływowe żydowskie małżeństwo w Ameryce. Oboje, znaczy on się może nie pokazuje, bo nie, on jest taki myśliciel, a ona jest w polityce, jest urzędniczką. Wówczas, czytam, no już teraz czytam z artykułu, wówczas zastępca sekretarza stanu do spraw europejskich i eurazjatyckich oceniała w grudniu 2013 roku, że Stany Zjednoczone zainwestowały ponad 5 miliardów dolarów od roku 1991 w pomoc Ukrainie, aby osiągnęła, cytat z niej, przyszłość, na jaką Ukraina zasługuje.
Kiedy przywódcy rosyjscy patrzyli na zachodnią inżynierię społeczną na Ukrainie, no, mieli prawo myśleć, że Rosja będzie następna. We wrześniu 2013 roku w Washington Post Gershman napisał: wybór Ukrainy, ażeby połączyć się z Europą, przyspieszy upadek ideologii imperializmu rosyjskiego reprezentowany przez Putina. I tym się niepokoił Putin, jak wskazuje Mearsheimer. A więc pakiet trzech polityk: rozszerzenie NATO, ekspansja Unii Europejskiej i promocja demokracji dodały paliwa do ognia, dolały oliwy do ognia. No i tylko trzeba było czekać na spłonkę. I iskra przyszła w listopadzie 2013 roku, kiedy Janukowicz odrzucił wielką transakcję gospodarczą negocjowaną z Unią Europejską i zdecydował się jednak przyjąć 15-miliardowy w dolarach miliardową ofertę rosyjską zamiast unijnej. To wywołało demonstracje antyrządowe. No jak się domyślamy, dodaję, już nie pisał tego Mearsheimer, wspomagane przez wywiad amerykański, także przez polskie różne środowiska, podległe tu amerykańskim kierownikom. Ten słynny Majdan, na którym jeden z znanych polskich dziennikarzy współpracujący z polskimi służbami od 30 lat poznał swoją nową, drugą żonę, teraz już on porzucił tę ukraińską żonę, teraz ma już polską żonę z powrotem. Tam również poznali się córka premiera Buzka z synem pewnego wpływowego lokalnego polityka podwarszawskiego. Też już nie żyją razem. Tak to bywa z tymi aranżowanymi przez wywiady związkami. No niestety nie są one trwałe. No właśnie, demonstracje w Kijowie. No jak wiemy, tak, no potem coś co się wydarzyło, wiemy, przewrót, zmiana prezydenta, kompletnie wbrew konstytucji, wbrew jakiemukolwiek prawu ukraińskiemu. Nikt tego nie ukrywał. No i teraz znowu czytam Mearsheimera. Niebawem po 22 lutego Putin kazał siłom rosyjskim zająć Krym, zabrać Krym Ukrainie, a zaraz potem inkorporować go do Rosji.
Działania Putina powinny być łatwe do zrozumienia, tłumaczy Mearsheimer swoim wpływowy politolog amerykański, nie żaden ruski troll, tłumaczy, i to w Foreign Affairs, w gazecie, w piśmie globalistów, to dodajmy, tłumaczy to swoim globalistycznym kolegom. Czytam dalej. Ukraina służy jako państwo buforowe o wielkim, ogromnym strategicznym znaczeniu dla Rosji. Wyobraźcie sobie wściekłość Waszyngtonu, gdyby China zbudowała poważny sojusz militarny i próbowała do niego włączyć Kanadę i Meksyk. No jasne. Ukraina jest bardzo dużym krajem, tak przy okazji terytorialnie. Rzucona na Meksyk zajmuje całą, powiedzmy, północną tę połać, tą szeroką połać Meksyku. Zobaczmy sobie to na mapie, jak ktoś ma ochotę. Idziemy dalej, porzucam tutaj bardzo dużo rozważań Mearsheimera i przechodzę do spraw, do efektów i do wniosków. W 2014 roku pisał tak, chociaż Kerry, no, znany polityk, wojownik, taki prawdziwy wojownik, kandydował na prezydenta niedawno, chociaż Kerry twierdził, że, cytuję, wszystkie opcje są na stole, uwaga, ani Stany Zjednoczone, ani sojusznicy z NATO nie są przygotowani do użycia siły w obronie Ukrainy. To zdanie sobie podkreślmy wężykiem, bo ono się sprawdziło po 8 latach, ale jeszcze kiedy Ameryka była silniejsza, 8 lat temu, Mearsheimer pisał, że tak już jest i tego Ukraina, każda dowolna ekipa rządząca Ukrainą, także ekipa, zwłaszcza ekipa obecnego prezydenta aktora, powinna była się spodziewać. No ale jak widać, jakieś iluzje czy deluzje, jak tego słowa <laughs> używa Mearsheimer, przeważyły nad rozsądkiem. I teraz o rozwiązaniu dla Ukrainy, które wydaje się wciąż, być może wciąż jest aktualne, chociaż może już niestety Rosjanie, widząc swoją przewagę, widząc podkulony ogon Zachodu, być może Rosjanie już by na takie rozwiązanie nie poszli, ale przeczytajmy. Mearsheimer 7,5 roku temu proponował. Jest rozwiązanie kryzysu ukraińskiego, chociaż wymagałoby ono od Zachodu pomyślenia o tym kraju w sposób fundamentalnie odmienny. Stany Zjednoczone i ich sojusznicy powinni porzucić plan westernizacji Ukrainy, a zamiast tego zrobić z niej neutralny bufor między NATO i Rosją, podobny do Austrii w zimnej wojnie. Zachodni liderzy powinni uznać, że Ukraina jest tak ważna dla Putina, że sprawy ukraińskie, że nie mogą one, że Zachód nie może popierać antyrosyjskiego reżimu w tym kraju. To by nie znaczy wcale, że przyszłość rządu ukraińskiego musiałaby być prorosyjska i antynatowska. Wręcz przeciwnie. Celem ma być suwerenna Ukraina, która nie trafia ani do obozu rosyjskiego, ani zachodniego. Aby osiągnąć ten cel, Stany Zjednoczone i ich sojusznicy powinni publicznie wykluczyć ekspansję NATO na Gruzję i Ukrainę. Zachód powinien więc pomóc w ukształtowaniu planu ratunkowego, gospodarczego dla Ukrainy, fundowanego wspólnie przez, uwaga, Unię Europejską, MFW, Rosję i Stany Zjednoczone. I tę propozycję Moskwa by przyjęła, zważywszy jej zainteresowanie prosperującą, stabilną Ukrainą na swoich zachodnich granicach. Nie wiem, czy to teraz jeszcze jest aktualne po tym całym obłędzie, który się wydarzył w ostatnich 2-3 tygodniach. Stany Zjednoczone i liderzy europejscy powinni zachęcać Ukrainę do respektowania praw mniejszości, zwłaszcza praw językowych rosyjskojęzycznych. I jeszcze coś na koniec. Znowu uwagi sprzed 8 lat, a przecież od tego czasu proces się pogłębił. Rosja jest mocarstwem schyłkowym, declining power. I z czasem będzie tylko słabsza. Nawet gdyby Rosja była rosnącą siłą, nadal nie miałoby sensu inkorporować Ukrainy do NATO. Powód jest prosty. Stany Zjednoczone i ich europejscy sojusznicy nie uważają Ukrainy za swój rdzeniowy interes strategiczny, core strategic interest. I stąd tego dowodzi niechęć do używania siły wojskowej, czego dowiedli. No, dowodzą tego po 7,5 roku. No, wystarczy tego, bo już i tak długo gadam. Proszę sięgnąć, kto tam angielski zna, to można przeczytać całość, tam są jeszcze dodatkowe rozważania.
bardziej szczegółowe. Nic się nie zmieniło, co najwyżej na niekorzyść Zachodu, który, wrócę do swojej pierwszej myśli, której Mearsheimer nie wyraża wprost, ale chyba w podtekście ona jest, bo działa szatańska pycha. Szatańska, głupia pycha zamiast realizmu po stronie zachodniej, a po stronie rosyjskiej działa realizm. Jeżeli Rosja jest mocarstwem schyłkowym, no to tym bardziej nie powinniśmy się bać, zwłaszcza my Polacy, że zaatakują Rosjanie kiedyś Polskę militarnie, nawet że ją sprowokują w jakikolwiek sposób. Po prostu oni wiedzą, że bronią się, a nie jest to imperializm, tylko obrona. I to jest podobno narracja Putina, no ale jest to również narracja bardzo wybitnego politologa z Ameryki, który być może próbuje wyrażać rosyjskie poglądy, przekazywać je dalej na łamach Foreign Affairs, czyli pisma globalistów, no ale on przekazuje te poglądy nie jako ruski szpieg, agent wpływu, tylko jako zatroskany o Zachód człowiek Zachodu po prostu. Tak? Na tym kończę, bo już 25 minut minęło. Proszę o kciuki w górę, proszę o subskrypcję, proszę również o polecanie. Może jakby Państwo gdzieś umieścili linka do tego filmu, może by ktoś go jeszcze obejrzał. Zwłaszcza mam na myśli takich, których interesują rzeczy mało sensacyjne, stare artykuły Foreign Affairs. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia.